Jakbyście się zastanawiali, jak się jeździ w wielkich miastach w Albanii, to jest tragedia.
Właśnie przypierdoli motocykl.
Gościu właśnie cofając przywalił w motocykl. Co to nie gościu, to baba.
No nie gościu, laska. Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy.
Tutaj to jest taki mój...
Zobaczcie sobie sami. Gościu sobie po prostu jedzie, sobie, zawraca sobie na środku drogi. Dlaczego nie? Można? Można. Idziemy teraz w końcu na zakupy do innego sklepu, bo tamten, który był, to nie był, niezbyt był dobrze zaopatrzony. Nie było tam pieczywa, nie było tam różnych rzeczy, które chcieliśmy, więc idziemy z powrotem do tego miejsca, gdzie byliśmy wcześniej.
W naszym ryneczku, jak mamy nóż,
Ale nie mieliśmy pieniędzy. Powiem wam jedną ważną rzecz. Mam tutaj takie zaćmienie pod kątem tych pieniędzy, że nie możemy się doliczyć. Jest tego tak dużo, że w ogóle mamy problem z obliczeniem tego, ile co kosztuje.
hajs nam przyszły łeb.
Jednym ze znanych sklepów w Albanii, takich sklepów spożywczych, to jest sieć o nazwie Big Market. Zaraz tam wejdziemy, pokażę wam, ile mniej więcej wszystko kosztuje. Jakbyście mieli ochotę na herbatniki, to one kosztują sto dziewiętnaście leków. Tu macie mleko półtora procent za sto czterdzieści pięć leków. Takie większe trzy przecinek sześć procent, trzysta trzydzieści pięć leków. Jogurty, proszę bardzo, dwieście gram, czyli pewnie za cztery, dziewięćdziesiąt pięć leków. Masło Lurpak, proszę bardzo, tutaj sześćset trzydzieści leków. Trochę tańsze, takie lokalne pewnie sto pięćdziesiąt dziewięć.
Weź.
sto pięćdziesiąt dziewięć, takie inne jeszcze, wersja Fast Soft. Jakby was interesowało jakieś kiełbaski, to macie tysiąc sto leków. Ser tostowy dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Kiełbaski na dole trzysta sześćdziesiąt. Ser Edam dwieście piętnaście leków. Szynka sto sześćdziesiąt dziewięć. Fanta w puszce sześćdziesiąt pięć. Serek topiony trzysta sześćdziesiąt. Tuńczyk w sosie własnym sto dwadzieścia dziewięć. Sardynki w puszce sto trzydzieści siedem. Soki różnego rodzaju sto siedemdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt. Tańsza wersja sto pięćdziesiąt dziewięć. Takie soki właśnie jak tutaj widzicie.
Chcesz kawkę?
sto sześćdziesiąt dziewięć.
Laurka jutro? Albo, a nie.
Pewnie jak będziecie z dziećmi na wakacjach, to pewnie będą chciały jakieś chipsy. To macie dwieście leków. Tutaj jakaś mniejsza paczka sto leków. Większa paczka Już dwieście leków. Coś w rodzaju lejsów. Taka duża paczka. dwieście trzydzieści dziewięć. Też są lejsy tutaj obok. dziewięćdziesiąt dziewięć. Lejsy o smaku serowym dziewięćdziesiąt sześć. Tu macie jajka dziesięć sztuk za czterysta pięćdziesiąt. piętnaście sztuk za pięćset. Fanta litrowa sto leków. Piwo w puszce Heineken sto pięćdziesiąt pięć. Piwo Amstel w puszce sto piętnaście. Przykładowo wódka tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, Finlandia tysiąc sześćset sześćdziesiąt, proszę bardzo. No, Nobil wodka tysiąc osiemdziesiąt. Smirnoff. Dużo ludzi lubi Smirnoffa, proszę bardzo. tysiąc sto dziewięćdziesiąt. Wódka Absolut jeden litr tysiąc sześćset osiemdziesiąt. Dla porównania macie Jacka Danielsa litrowego za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt. zero siedem będzie dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt, więc wszystko oczywiście podzielić na cztery. Jakby kogoś interesowały winka, to proszę bardzo, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, dwa tysiące dwieście. Tak naprawdę winka są w różnych cenach. trzy i pół, tysiąc czterysta, trzy tysiące leków, tysiąc czterysta, nawet i cztery, cztery i pół. Różnie, ale takie najtańsze z tego co widzę to jest około tysiąca trzystu leków. To są też takie, bym powiedział, różno-, różowe, albo w różowych butelkach dwa tysiące, dwa i pół, tysiąc pięćset, tysiąc osiemset. No, wybór jest dosyć spory. Zrobiłbym wam jeszcze ceny wody oczywiście, bo to jest bardzo ważny produkt, jak się jedzie na wakacje, gdzie jest gorąco, ale niestety w Albanii jest problem z cenami, nie wszędzie są. I tyle. Woda dziesięć litrów za sto dwadzieścia leków. Naprawdę tanio, cała butelka. Śliwki dwieście trzydzieści. Tutaj proszę bardzo, za kilo oczywiście. dwieście czterdzieści dziewięć. Takie małe śliwki siedemdziesiąt pięć. Nektarynki sto czterdzieści dziewięć. Brzoskwinie sto dwadzieścia. Pomarańcze sto osiemdziesiąt dziewięć, oczywiście za kilo. Jakby ktoś chciał jabłka, sto sześćdziesiąt za kilo.
Banany sto osiemdziesiąt pięć. Winogron, sorry, winogrono sto osiemdziesiąt. Pomidory sto dziewiętnaście leków za kilo. Dobra, jedziemy już z powrotem do hotelu. Nie ma co tracić czasu.
Patrzcie, jaki, jaki widok.
O, tak idzie na śniadanko.
To jest jadalnia. I tak naprawdę zobaczcie, jaki tu jest widok przez okno. Albo z okna, bym powiedział.
To co? sto euro to mamy jedenaście tysięcy siedemset leków. Rządzimy.
Ale panowie, basenik bomba. Dobra, pokażę wam, jaki mamy tutaj pokój w tym fajnym miejscu. Proszę bardzo.
Nie wiem, czy to wolno palić w ogóle.
Tutaj koledzy, tutaj koledzy już sobie leżą.
Raczej
Leżymy sobie.
Ty, tak, może zapalimy na zewnątrz, co?
I taki mamy widok. Taki mamy widok z okna.
Śmierdzi w pokoju.
Naprawdę bardzo przyzwoite miejsce za czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt za trzy osoby. Oprowadzę Was dookoła, jak to wszystko wygląda w środku, tak naprawdę dużo nie ma.
czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt yy, euro.
czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt, tak, no prawie pięćdziesiąt euro. Także naprawdę jak za takie miejsce za trzech nie jest źle.
No.
Lodóweczka, taka bym powiedział fajna, e, klasyczna, ale ładnie wyglądająca szafa. Trzy łóżeczka. Gdybyście kiedyś przyjechali tutaj z rodzinami, to macie e, tutaj łoże małżeńskie i łóżko dla dziecka obok, więc nie jest źle. A jeżeli chodzi o kibelek, no to tak naprawdę wygląda bombastycznie.
Nie wchodź tam.
Naprawdę bardzo fajnie. Oprócz tego, co tutaj poczułem, bo Cizio przed chwilą był w kiblu, to tak naprawdę wszystko jest ok. Wybieramy się teraz do miasta, na dół. Trzeba powiedzieć szczerze, że ten hotel wywarł na nas naprawdę piorunujące wrażenie, bo za te pieniądze otrzymujecie naprawdę dużo.
No ja od poniedziałku do wiosny trening i nic.
A co jest jeszcze fajne? Fajne jest to, że w cenie tego hotelu mamy również e, siadanie, tylko że E, jest jeden problem. W związku z tym, że mamy do przejechania jutro mnóstwo kilometrów, około trzy godziny samej jazdy, a chcielibyśmy jeszcze odwiedzić Grecję, no to e, zapytałem tą panią, czy byłaby możliwość zrobienia nam takiej paczki, no takiego pakieta, żebyśmy mogli ze sobą go wziąć, żebyśmy nie musieli czekać do godziny siódmej trzydzieści po to, żeby sobie to śniadanie zjeść, wyjecha-, wyjeżdżając o ósmej.
Nie, dosyć stroma jest.
Więc tak naprawdę e, wyjeżdżamy jutro o szóstej, pani się zgodziła, bardzo miła pani z tego obiektu. Zgodziła się, że e, nam to śniadanko zrobi w formie pakietu. I tyle, da nam coś do picia i jedziemy z, w naszą trasę. Tak naprawdę jutro mamy do zobaczenia kilka fajnych rzeczy. Fajna trasa, którą tak naprawdę jechał kiedyś e, słynny zespół Top Gear. E, strasznie kręta. To się jedzie dosłownie wysoko w górach.
Ja myślę, że mi
Później zjeżdżamy niżej.
stamtąd się ustawię na balkonie, to nie wiem, a teraz na balkon wygląda tak.
Tam jest mega, mega fajny kanion, do którego chcielibyśmy się wybrać. I tam chcielibyśmy popływać i nagrać kilka fajnych e, rzeczy z wody. Więc miejmy nadzieję, że nam się to wszystko uda. Albania nas bardzo fajnie zaskoczyła, bo pierwszy, wize-, pierwszy taki wizerunek tej Albanii no nie był może zbytnio ciekawy, tak? Bo zresztą widzieliście w tych filmach śmieci, nie śmieci, nie tylko. Ale teraz w tym miejscu koło Wlory, bo jesteśmy za Wlorą de facto, w tym naszym hotelu, naprawdę e, miejsce robi robotę, miejscówka naprawdę taka typowo rodzinna. A takie macie generalnie widoki. Słoneczko praży, jest dwadzieścia dziewięć trzydzieści stopni, na dole prywatna plaża, a my sobie schodzimy tą właśnie stromą ścieżką na sam dół. A tak naprawdę to zobaczcie, co, co tu się znajduje przy głównej drodze z Wlory do Sarandy. Proszę bardzo.
Może pokażemy. Tam leży McRoyal. Tam jest Kepson. A tu chodzą McChickeny. Chuj wie, o co chodzi.
Czasami na naszej trasie można zobaczyć takie budynki, które miały być pewnie hotelami, tak tutaj Cizio wspomniał, ale nie zostały nigdy dokończone. Tak stoją po prostu odłogiem. Psuje to strasznie, psuje to strasznie ten wizerunek tego kraju i tych miejsc, tych pięknych miejsc, które tu się mieszczą.
To będziesz, Cizio, będziesz nam krył tyły.
Właśnie, właśnie wpadliśmy na fantastyczny pomysł. W związku z tym, że tutaj taki stoi hotel odłogiem, to chcielibyśmy go po prostu z, zeksplorować, więc idziemy do sklepu i spróbujemy do niego wejść i pokazać wam, jak to wygląda w środku.
Ty tylko z tyłu. Ale fajna staka z butami, nie? To jest bez ciekawości.
Chodź, Cizio.
Nigdzie nie idę, wypierdalaj.
O, z ciekawości, no. Tam jest butla gazowa jakaś fajna. Parki Meral zajebiste. Ale Meral rozjebany.
W związku z tym, że wszystkie leżaki
Są płatne,
Ale ty kurwa, Solak, ale ty chlejesz.
na albańskich plażach są płatne, to doszliśmy do wniosku, że napijemy się piwa o nazwie Bawaria na skałach.
że pijemy na skalę.
Tutaj nam wolno, za, tego, za to nie trzeba płacić, więc nie ma problemu.
Bo to jest no problem tu w Albanii.
Tak, bo jak ktoś ma problem, to jest no problem.
To no, to no problem.
Dobra, jakby ktoś się interesował tym, ile kosztują rzeczy tak naprawdę z takiego przydrożnego baru, to już wam powiemy.
Dużo. Dużo.
No niekoniecznie dużo, tak, bo frytki kosztowały za porcję trzysta e, leków, czyli jakieś
Lekko.
Trzy papy.
dwanaście złotych, więc nie jest źle. Zamówiłem sobie spaghetti z pomidorkami, które kosztowało czterysta pięćdziesiąt leków, więc też nie jest źle. A kolega chytry zamówił sobie carbonarę, która była pięćset, więc de facto tak naprawdę nie jest źle.
No dobra.
Również weźmieliśmy, wzięliśmy sobie po piwku, tym typowym lokalnym piwku, El Bar. Piwko normalnie kosztuje w sklepie jakieś sto dwadzieścia lirów.
Lekko.
Przepraszam, zawsze się mylę. sto dwadzieścia leków. Tutaj w tym barze to małe piwo trzydzieści trzy mililitry kosztowało dwieście leków, więc no wiadomo, że będzie drożej, nie?
Ale my mamy jak w K F C. Dolewka.
Ale obiad naprawdę jest w porządku. Ale co jest najważniejsze? Obiad jest pyszny. Ale zobaczcie sobie tutaj. Piękny zachód słońca. Nad morzem, z górami z tyłu.
Zrobię łapę.
Po prostu petarda. Jeżeli ktoś jeszcze nie był w tym miejscu, zaraz za Wlorą, to zapraszamy.
Może timelapse. Nie będzie widać.
Miejsce jest po prostu genialne. Co sądzimy o tym miejscu? Cizio.
Ja sądzę, że na naszej albańskiej trasie to jedno z najlepszych miejsc, jakie będziemy mieli okazję odwiedzić.
Od jutra już tylko będzie gorzej.
Od jutra <laughs> będzie tylko gorzej. E, wczoraj też było gorzej, ponieważ <laughs> spaliśmy na śmietnisku.
<laughs> Z e, watachą psów, która tam się goniła <laughs> i walczyła o terytorium.
No, nie było łatwo, nie było łatwo. Tak. Wyglądających lepiej niż menele.
<laughs> Dokładnie. Co ja mogę powiedzieć? To miejsce, w którym tutaj jesteśmy, przypomina mi naprawdę bardzo Kapadocję. Nie był tam z nami Adam. E, byliśmy tam w dwójkę. O! Proszę bardzo. O kurwa, zapomniałem. Przepraszam. <laughs> Miałem, za, miałem za, założyć swoje shorty bez majtek.
A założył kurwa majtki z żabki.
Ale założyłem majtki z żabki. To miejsce było naprawdę genialne. Basen, petarda. Ci, co oglądali, to widzieli, że to miejsce było naprawdę bajeczne. To jest naprawdę bardzo podobne. Z jedną ważną różnicą.
Jest. Tu jest ciepło.
Tutaj jest cieplej niż w Kapadocji o tej porze dnia.
Niesamowite, nie?
Niesamowite, tak?
Że w Turcji niby taki teren, gdzie powinno być cieplej, a nie jest
Mm.
A nie było cieplej.
cieplej.
Czy zaraz, w Turcji to był koniec maja, więc to był początek sezonu.
No.
A, to też znaczy.
W ciągu dnia było mega gorąco, ale trzeba zaznaczyć, że Kapadocja była na wysokości około osiemset metrów nad poziomem morza.
Tak, ale w nocy było zimno.
I to jest ląd, bym powiedział, płaski, tego nie widać, więc dlatego była ta różnica w nocy. Ale to był początek sezonu.
Tak.
Teraz Adam, co sądzisz na temat e, tego miejsca?
Tutaj jest bardzo przyjemnie, jeżeli chodzi o widoki, jeżeli chodzi o kurort i hotel. Pierwszy raz jestem w Albanii, ale jeżeli chodzi o górę tego wszystkiego, najwyżej położony szczyt hotelowy, najfajniej wyglądający, jeżeli chodzi o...
E,
Spojrzałem na te wszystkie hotele, które są tu położone, a my jesteśmy położeni najwyżej. I to jest fajne, że nasz basen zlewa się z Adriatykiem. Po prostu petarda.
przepraszam, mogę się poprawić? Nie jest to Adriatyk już, bo zaraz za Wlorą jest Morze Jońskie.
Już nie?
Ciężkie.
W takim razie muszę zacząć wypowiedź od nowa. Zacznijmy jeszcze raz.
Miejsce hotelowe bardzo mi się podoba, ponieważ zanurzamy się w Morzu Jońskim. Nara!
E, w każdym razie reasumując, jaki jest plan na jutrzejszy dzień?
Na pewno nie taki fajnie jak dzisiaj, bo już będzie od jutra coraz gorzej.
Będzie, będzie coraz lepiej.
Nie, właśnie, że nie. Jeżeli chodzi o nocleg, będzie gorzej. E, wręcz coraz gorzej, bo ten nocleg na naszej trasie jest najlepszym noclegiem, jaki po prostu mieliśmy. Chcieliśmy sobie po prostu troszeczkę ponagrywać fajnych ujęć z basenu i to nam się generalnie udało i to pewnie zobaczyliście lub zobaczycie. Jutro mamy piękne tereny, górskie tereny, które de facto są e, jednymi z najładniejszymi terenów, e, bym powiedział, w Albanii.
Wytrzeźwiałem, no. Mówiłem ci, kurwa.
E, jedziemy trasą, którą jechali kiedyś chłopaki e, z Top Gear, więc naprawdę jest to trasa interesująca.
Stop girl.
Stop, nie Stop Gear, tylko Stop Gear, Gamonie jeden. W każdym razie tam będziemy próbować zejść do takiego słynnego kanionu, to zobaczycie. Tam będziemy nurkować, próbujemy coś nagrać, jakieś fajne ujęcia pod wodą, bo pogoda naprawdę jutro będzie nam sprzyjała. Co dalej? Jedziemy w kierunku Sarandy
Przepraszam, musiałem się zmagać.
Jakiś,
i opisując tak na pokrótce, to
jakiś kurwa delfin to z tyłu tam nam.
po Sarandzie jedziemy w stronę Grecji, tam chcemy przekroczyć granicę i przejdziemy sobie na pieszo po prostu na stronę grecką. Mam nadzieję, że nam się to uda, taki jest plan. Potem jedziemy do e, takiego miejsca, które się nazywa The Blue Eye. To zobaczycie, to jest takie jezioro, przepraszam, to nie jest jezioro, to jest taki e, strumyk, potężny strumyk, który wypływa generalnie bezpośrednio z ziemi, naprawdę w dużych ilościach i się robi z tego rzeka. To też zobaczycie. Potem śpimy w Sarandzie, a w trzeci dzień zobaczycie naprawdę istną petardę, której naprawdę nikt nie pokazywał jeszcze moim zdaniem, bo nie widziałem na YouTubie z e, Albanii.
Już wiem co chyba.
Idziemy spać u gospodarza
Mm.
w takiej kurwa dziurze, jakiej, tak, jakiej żeście jeszcze nie widzieli.
Czyli masz więcej informacji niż ja. O. <laughs> Chyba rozpierdoli basen. <laughs>
No, yy, tak pokrótce będziemy spać na wsi i tam się będzie działo. Tam będziemy w kulturze albańskiej.
Typowej albańskiej kulturze, ale tego wam do końca nie zdradzamy. Dlaczego? Ponieważ e, nasz towarzysz Adam nie do końca wie, co tam się będzie działo i dokładnie gdzie jedziemy, więc nie chcemy tego wam zdradzać, bo jak zdradzimy wam, to zdradzimy również jemu.
A on, no.
A to tak naprawdę jest dla niego niespodzianka.
A ja lubię niespodzianki.
Tyle.